Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z przebudowy zagranicznego klubu. Tym razem znajdziemy się w Stanach Zjednoczonych, żeby przebudować zespół Interu Miami, który pozyskał kilku interesujących piłkarzy jak Alba, Busquets, ale na czele oczywiście jest Leo Messi. I dlatego też skłoniłem się, żeby przebudować ten zespół, bo mają naprawdę interesujący skład, a jeśli dokonamy odpowiednich transferów, to możemy stworzyć tutaj niesamowicie interesujący projekt, który w przeciwieństwie do prawdziwego życia może powalczyć o najwyższe cele w rozgrywkach M L S. Tutaj mogłem sobie pozwolić na zatrudnienie kilku interesujących trenerów. Nie każdy z nich miał wysoką ocenę, więc tutaj musieliśmy się z tym trochę ograniczać. No ale kogo mogliśmy, to zatrudniliśmy. Zobaczmy, jakim składem dysponujemy, no bo to też jest bardzo istotne, jeśli chodzi o tą serię. No i jak możemy teraz zobaczyć, jest Messi, jest Busquets, jest Alba. Na tym można budować, ale trzeba dokonać jeszcze kilku interesujących transferów, by powalczyć o najwyższe cele w Stanach Zjednoczonych. No i teraz zobaczmy, jaki jest cel krajowy, bo to jest dla nas najistotniejsze. Wygrać ligę, wygrać puchar. Powalczymy o wszystko. Nasz budżet to niecałe dwadzieścia milionów, więc za wiele nie możemy wydawać, też nie mamy za bardzo kogo sprzedawać. Zaczynamy w zimowym oknie, więc mamy tylko miesiąc na transfery, więc niewiele czasu. Normalnie w Stanach Zjednoczonych obowiązuje salary cap, ale tutaj te pensje są tak dziwne, że nawet na to nie patrzymy, no bo nie dałoby się praktycznie żadnego transferu zrobić. Jeśli grałeś w Barcelonie, możesz do nas dołączyć, więc zaczynamy zabawę. Pedro przechodzi z Lazio do Interu Miami za pięć milionów i będzie, myślę, świetną obudową do Messiego, no bo jednak w ofensywie brakowało ciekawych piłkarzy. Tejos Al-Fateh też pięć milionów, więc nie wydajemy olbrzymich sum, a pozyskujemy piłkarzy z ciekawym C V. Jordi Masip niecałe dwa miliony zamienia Real Valladolid na Inter Miami. Jak widać, kolonia ba-, byłych graczy Barcelony tutaj u nas się powiększa. Mamy jeszcze cztery miliony do wydania i teraz przeprowadzimy transfer jakiegoś Amerykanina. Wytypowałem tutaj kilku interesujących na środek pomocy i ostatecznie Rokas Puksztas pozyskany za dwa i dwa miliona z Hajduka Split. Gracz litewskiego pochodzenia, ale reprezent-, reprezentujący Stany Zjednoczone, Balde do City, Stones do Tottenhamu i Oyarzabal do Lipska. To były najgłośniejsze transfery zimowego okna transferowego. U nas też się sporo działo, piłkarze z interesującym C V trafili do naszego zespołu. No i tutaj, jak widzicie, rozgrywki M L S zaczną się dwudziestego piątego lutego, więc to zbliża się wielkimi krokami. Wygraliśmy turniej przedsezonowy, tak jest. Już mamy pierwszy sukces, chociaż liczba punktów powinna być wyższa. No ale ostatecznie to dało nam triumf. Lekki zastrzyk gotówki do budżetu, a pieniądze zawsze się przydadzą. No i tak prezentuje się nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Messi, jak widzimy, fajnie tutaj obudowany i to może kapitalnie działać. Gramy z Montrealem w pierwszej kolejce.
Jesteśmy faworytem. Jak zobaczymy ich skład, nie ma tutaj tak wielkich gwiazd. Oby udało nam się to wykorzystać. Pokażmy, kto jest lepszy. Przejdźmy zatem do meczu. Zaczynajmy symulację i niech wygra jakość. No i jak widzimy, Inter Miami w natarciu, piłka w polu karnym. jeden do zera. Puksztas, ależ ma wejście do zespołu. Pierwszy gol w tym sezonie należy do niego. A to nie koniec naszych popisów. dwa zero, Messi, jego magiczna lewa noga. Bramkarz robił co w jego mocy, ale w tej sytuacji mógł niewiele. No i dokonujemy zmian, żeby też rezerwowi mogli coś wnieść do gry naszego zespołu. Kolejny raz akcja Interu Miami. Ależ rozklepani trzy zero, Messi po raz drugi, siedemdziesiąta trzecia minuta. W tym tempie to powalczy o króla strzelców. Jak widzimy, nasi rywale starają się coś tam rozegrać, ale nic im z tego nie wychodzi. trzy do zera w pierwszej kolejce dla Interu Miami. I wykonamy sobie zadanie, jeśli chodzi o rozwój młodzieży. Jest ono banalnie proste. No i przenosimy tutaj piłkarzy ze szkółki juniorów do drużyny seniorów. Wykonujemy to zadanie i podbijamy ocenę menadżera. Po dziesięciu kolejkach jesteśmy liderem konferencji wschodniej, na drugim miejscu Orlando City, na trzecim New England Revolution, a kto na ostatnim? Toronto. Jeszcze konferencja zachodnia, tam L A F C na czele, a na samym dnie Houston Dynamo. No i też zobaczmy nasz podstawowy skład. Wielkiego rozwoju nie będzie, bo mamy wiekowych piłkarzy, ale wygląda to bardzo fajnie. Po dwudziestu kolejkach utrzymujemy fotel lidera, na drugim miejscu Orlando, na trzecim Philadelphia. Gdy przejdziemy na dno, to kogo tym razem ujrzymy? Ekipę Charlotte, czyli drużynę świderskiego L A F C utrzymuje prowadzenie w konferencji zachodniej, a na samym dnie cały czas Houston Dynamo. No a nasz podstawowy skład, tak jak mówiłem na początku tej przebudowy, no tutaj wielkiego rozwoju nie będzie, oby tylko overall się utrzymywał. Krywcow niestety doznaje kontuzji, ale wypada tylko na sześć dni, więc nie jest to poważny uraz. No i nasza przygoda w U S Open Cup. W pierwszej rundzie pokonaliśmy Columbus Crew, czy tam w rundzie drugiej, tak się to nazywa. Pod-, następnie drużynę Nashville, w ćwierćfinale Chicago Fire, w półfinale Sounders nas niestety pokonali i zagrają w finale z L A F C. Hakimi do Real Madryt wraca, Gabriel do Real Madryt i Balde do Manchesteru City. To były najgłośniejsze transfery. Nie, oczywiście Davis jeszcze do Newcastle. To były najgłośniejsze transfery letniego tym razem okna. U nas cisza i spokój, bo budżet świecił pustkami. Po trzydziestu kolejkach nadal jesteśmy liderem, drugie miejsce Orlando, trzecia Philadelphia. Więc jak widzimy, ta czołówka w miarę ustabilizowana, a na dnie Montreal tym razem. L A F C cały czas niezmiennie liderem konferencji zachodniej, na dnie niezmiennie Houston Dynamo. Jak widać, polubili to miejsce, a nasz skład, mimo iż zmęczony, nadal prezentuje bardzo wysoki poziom. W ostatniej kolejce sezonu zasadniczego wygrywamy z Charlotte trzy do zera, co oznacza, że zajmujemy pierwsze miejsce w konferencji wschodniej, drugie Orlando, trzecie New England, czwarta Philadelphia, następnie Nashville, Columbus Crew i Toronto. I to te drużyny zagrają w playoffach, na dnie Montreal. Z konferencji zachodniej L A F C, Dallas, Galaxy, Minnesota United, Earthquakes, Sounders i Sporting Kansas City w playoffach. I tak prezentuje się pierwsza runda bez nas. Tak się prezentują wyniki, bo jako zwycięzca ominęliśmy pierwszą rundę i w półfinale konferencji zmierzymy się z Nashville, gdzie jesteśmy zdecydowanym faworytem. Tutaj mamy jeden mecz, który o wszystkim będzie decydował. I Inter Miami jak się zaprezentuje? dwa do zera, dwa razy Messi daje nam przepustkę do finału konferencji. Tak jest. Finał playoffów jest już o krok. Naszym rywalem w finale musi być Toronto. I wygrywamy dwa do zera, tym razem Tejo naszym bohaterem. Ależ fantastyczny występ Hiszpana. I w finale M L S zmierzymy się z L A F C. Najlepsza drużyna konferencji wschodniej zagra z najlepszą z konferencji zachodniej. Lepszego finału nie mogliśmy sobie wymarzyć. Zobaczmy raport przedmeczowy. Mają całkiem interesujący skład, ale jednak nasz wygląda zdecydowanie lepiej. Oby udało się to pokazać na boisku. Zobaczcie ten skład. Tutaj liczy się tylko zwycięstwo. No i jak widzimy, to nasi rywale w natarciu, piłka w polu karnym jeden do zera. Bonaga niestety wykończył to świetnie. pięćdziesiąta druga minuta. L A F C na prowadzeniu. Ale my nie poddamy się bez walki. Ładna zespołowa akcja. Wyrównanie, tak jest Tejo, ależ to uderzył, pięćdziesiąta dziewiąta minuta i to spotkanie zaczyna się od nowa. No i dokonujemy zmian. Martinez choćby pojawia się na boisku. Krótkie rozegranie rzutu rożnego. Ładnie tutaj klepiemy. dwa jeden. Puksztas zdobył pierwszą bramkę w tym sezonie i kto wie, może ostatnią. Jeszcze udaje nam się tutaj walczyć o piłkę i koniec, koniec, konce, koniec. Inter Miami, najlepszą drużyną M L S. dwa do jednego w wielkim finale z L A F C. I to się opłaciło, to się opłaciło pozyskać takie gwiazdy, żeby móc świętować tytuł w Ameryce. Wiadomo, nie udało nam się zdobyć choćby U S Open Cup, no ale cieszmy się z tego, co najważniejsze, czyli z mistrzostwa M L S. Gonzalez, jak widzimy, królem strzelców, dwadzieścia trzy bramki na koncie. Messi, jak na niego zaledwie szesnaście. Carranza dwanaście asyst, najlepszy asystent. I Masip wraz z Gallese najwięcej czystych kont po trzynaście. No i tak na sam koniec prezentuje się nasz podstawowy skład. Udało się te overale utrzymać na w miarę przyzwoitym poziomie, no bo to było pewne, że jeśli pozyskujemy tak wiekowych piłkarzy, no to w większości ten overall będzie spadał. Może nie dotyczy to Masipa, bo bramkarze wiadomo inaczej się starzeją, no ale piłkarze z pola niestety wiek szybciej dopada. No i teraz zobaczmy, kto miał najwięcej występów dla naszej ekipy. Masip, Jedlin, Alba, Busquets, Messi, Pedro i Tejo po czterdzieści jeden. Jeśli chodzi o bramki, najlepszy Messi, drugi Tejo, a trzeci Pedro. No i jeszcze przechodzimy do asyst. Messi najlepszy, drugi Pedro, trzeci Tejo. No to trójka idealnie się uzupełniała. Ocena menadżera osiemdziesiąt pięć na sam koniec. Wygląda to doprawdy znakomicie. No i z taką oceną Można już być naprawdę zadowolonym z tego sezonu. Wiadomo, szkoda tego U S Open Cup, no, który jest jedynymi jeszcze poza M L S rozgrywkami, które możemy pokazać, więc pokazujemy i L A F C na pocieszenie w finale pokonuje Seattle Sounders. No ale my na szczęście pokonaliśmy ich w finałach M L S dwa do jednego. Puksztas, jak widać, może nie wydawał się taką pierwszoplanową postacią po przeprowadzeniu transferu, ale okazał się bardzo ważny. Zdobył pierwszą bramkę w tym sezonie dla naszej drużyny, no i ostatnią bramkę. Tą bramkę, która dała nam tytuł. No i przypieczętowała to, co najważniejsze, czyli zdobycie mistrzostwa. No nasza drużyna złożona z byłych głównie piłkarzy Barcelony, no odniosła wielki sukces. Okazała się być najlepszą drużyną w Stanach Zjednoczonych. No i czy tą formę utrzyma przez inny sezon? No to już zobaczymy. W prawdziwym życiu im wiadomo, taki sukces nie grozi, no bo tam powiedzmy, że miejsce mieli zdecydowanie gorsze. No ale po to jest też FIFA, żeby trochę zmieniać historię, przeprowadzać jakieś interesujące transfery. No tutaj główną linią było, że grałeś kiedyś w Barcelonie, takie robiliśmy transfery. A może w innej, powiedzmy, przebudowie klubu spoza Europy pójdziemy według innej strategii, bo na pewno planuję jeszcze przy-, jakieś przebudowy spoza starego kontynentu, ale jakie to będą, w jakich krajach, jakich dokładnie klubów, to już czas pokaże w przyszłości, bo za tydzień wracamy już do Europy, bo jest tam jeszcze wiele interesujących klubów do przebudowania. Za ten materiał bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.